Mateusz Legierski po trudnej, trudnej walce z dość egzotycznym rywalem Barrio. Mateusz, co sprawiało Ci największą trudność w tym pojedynku?
No na pewno jego zapasy, aczkolwiek najtrudniejszą rzeczą w tej walce było to, że nie trafiłem z formą. Nie wiem, co się stało. Moją przedostatnią walkę, oprócz tej walczyłem pięć rund, dałem sobie super radę, miałem gaz. Dzisiaj po prostu od pierwszej rundy nie miałem gazu i nie trafiłem z formą. To była chyba największa przeszkoda w tej walce.
Dopracowanie tych technik duszących, uciskowych, bo tam dusiłeś, uciskałeś, a jednak ten zapaśniczy kark jego wytrzymał.
Wiesz co, no wiadomo, jest krótki, nie miał karku jako tako, ale mm, to był mój błąd tylko i wyłącznie i wiem, że na takim poziomie nie mogę popełniać takich błędów. Myślę, że wyciągnę z tego wnioski i, i, i trafię z formą i będę poddawał swoich rywali albo ich nokautował.
Wszyscy się spodziewali tutaj szarży obszernymi ciosami. Powiedz, no, po walce podejrzewam, możesz już to zdradzić, czy, czy był taki plan, aby gdzieś tutaj próbować poddawać Barrio?
Yy, nie, miałem plan znokautować go latającym kolanem, ale niestety brakło mi sił. Nie jestem zadowolony. Na pewno to, co pokazałem dzisiaj w klatce, to nie jest szczyt moich możliwości i następnym razem pokażę Everest moich możliwości, yy, jeśli zdrowie pozwoli i trafię z formą. Chcę, chcę następnej mocnej walki w K S W.
Widziałem u ciebie taki, no, można powiedzieć, grymas niezadowolenia, ale powiedz, czy, czy, mimo, czy mimo wygranej walki jednak czujesz taką chociaż troszeczkę lekką dozę zadowolenia, że jednak jest zwycięstwo?
Szczerze nie jestem w ogóle z siebie zadowolony. Na pewno to, co pokazałem w klatce, to nie jest na wszystko, na co mnie stać. Nie jestem zadowolony. Tyle.
Mateusz, dwie pierwsze rundy to była totalnie twoja dominacja, jednak trzecia runda, nie oszukujmy się, e, przegrałeś ją. E, czego tam zabrakło? Bo wydaje mi się, że chyba troszkę zabrakło kondycji.
Zabrakło tylko i wyłącznie kondycji, yy, aczkolwiek wiedziałem, że wygrałem dwie rundy. Nie wiem, który sędzia widział remis, bo było dwa jeden dla mnie. Wiedziałem, yy, że nie będzie w stanie mnie wywrócić, aczkolwiek był moc, bardzo mocny i, i próbował nam rzucić, ale ustałem to i, i wiedziałem, że moja ręka powędruje w geście zwycięstwa do góry po walce.
To może przejdźmy teraz troszkę planami w przód. E, Mateusz, przed galą K S W pięćdziesiąt sześć mówiłeś, że chciałbyś tego pojedynku z Romanem Szymańskim. Jak to wygląda na ten moment?
Właśnie przed chwilą mnie o to pytali. Jak najbardziej e, chcę z nim walczyć i to jest moje wyzwanie. Wiem, że Romek chce walczyć o pas, ale, ale wyłońmy prawdziwego pretendenta i, i dawać go. Wiem, że dzisiaj może nie pokazałem za dużo, ale jeśli trafię z formą, to znokautuję Romka i, i to jest moje wyzwanie. Czekam na odpowiedź.
Zapytam jeszcze, zapytam jeszcze o twojego przeciwnika, Barrio, ponieważ on oprócz walki z Waszą Bachoczewiczem chciałby docelowo wa- walczyć w kategorii sześćdziesiąt sześć. Stąd zapytam, jak ty oceniasz go siłowo? Czy on jest w stanie rywalizować na, na dobrym poziomie w twojej kategorii, czyli lekkiej?
Wiesz co, no zapaśnicy cechują się ogromną siłą i on też był bardzo silny.
Myślę, że w siedemdziesiąt może walczyć z powodzeniem. Ma taką budowę, jest mały, mały, szeroki, nie wiem ile walczy na co dzień. Był limit wagowy siedemdziesiąt trzy kilo, on też się odwadniał. Ja wczoraj miałem siedemdziesiąt sześć kilo, więc myślę, że na pewno dużo więcej ode mnie nie ważył. Więc myślę, że w siedemdziesiąt kilo może walczyć z powodzeniem.
To co, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje za wygraną.
Dziękuję wszystkim, dziękuję i chciałbym pozdrowić wszystkich moich sponsorów, Foodies, Bita Szybka, Łukasza i wszystkich, którzy mnie wspierali, wszyscy, którzy dołożyli cegiełkę do tych przygotowań. Naprawdę dziękuję wszystkim i wszystkim, którym, którzy trzymali za mnie kciuki. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję.